Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na food haul, zakupy spożywcze z Lidla i z polskiego sklepu. W Lidlu wydaliśmy, słuchajcie, 63 euro. I tak, od czego tu zacząć? Może od najlepszego, Kinder Bueno. Dawno tego białego nie jadłam, a jakoś mam ostatnią ochotę na właśnie na Kinder Bueno. Także mamy Kinder Bueno białe, szynka taka na kanapki, mięso to mielone i kurczak, jeden tylko, taki. Marchewki to są niby organiczne, parówki, pieczareczki, ser żółty, mleko jedno, słuchajcie, 1% ono jest, dwa jogurty, ketchup, dwie flory wzięłam, były po euro 99, jedna to była w promocji, a normalnie 2,69 bodajże, także wzięłam dwie. To jest taki śmietanka po prostu, kremówka bardziej. No, cztery takie zwykłe bułeczki tu są i chleb taki długi, zwykły. To nuggetsy to muszę je do zamrażarki wsadzić. Trzy papryki i to ryba. Kod to jest dorsz. O, taka mrożona też muszę do zamrażarki wsadzić. Jedna taka sałata lodowa. Kilka pomidorów, ale patrzę, że takie żółto-zielony wziął. Arbuz. To są takie mleczne kanapki. Moje dwa soki ulubione. Co tam jeszcze jest? Bananki. Dwa sosy takie, wiecie, do gotowania, do wszystkiego my dodajemy tam, znaczy, no, do wszystkiego. Serek wiejski, mozzarella i jogurek jeden. I z niejedzenia to był... Wziąłem taki papier do... Dla Santiago, słuchajcie, do jakichś tych będziemy coś tu kleić. Kupiłam kleje i nie kleje w innym sklepie i będziemy robić wyklejanki jakieś, coś tam zrobimy. No. Kosztowało to, słuchajcie, 3,50, widzicie, 200, 200, 200, 200 sztuk. A z polskiego sklepu to już wyłożę na podłogę, bo nie mam gdzie. A słuchajcie, jeszcze w Lidlu wodę wzięliśmy do picia. Monte w polskim sklepie, te większe. Co tutaj jest? Ile wydałam? Słuchajcie, o 46 euro. Myślałam, że było trochę mniej. Żelatynę wzięłam, bo będę robić ten sernik taki na zimno. O, zobaczcie, kupiłam twaróg, zaraz pokażę. Tu Denon serek taki, jeden wzięłam biszkoptowy. Się nie pokazuje. Biszkoptowy, jakieś takie dwa, nie wiem co to za serki. Waniliowe, ale to jakieś litewskie chyba. Tylko że to są dosyć małe. Pierogi, dwie paczki. Jedne ruskie, pierogi ruskie i jedne pierogi z kapustą i z grzybami. Ja w sumie lubię ruskie, Gabi bardziej z kapustą i z grzybami. Taki syrop ten do rozrabiania już dawno nam się skończył. My czasami do obiadu sobie robimy. Wzięłam sobie jeden taki jogurt kremowy z brzoskwinią i granolą.
Dwie galaretki brzoskwiniowe. Mam brzoskwinie w puszce z Lidla, także zrobię sernik taki z brzoskwiniami. O, na zimno. I słuchajcie, o tak. Twaróg. Kiełbaskę wzięłam jedną. Co to za kiełbasa? Zwyczajna. O, zapomniałam. Wzięłam jedną Kinder dla Santiago, to schowam. Szybko. No i ten ser taki. I z tego, a tu w drugiej torbie mam chrupki jakieś takie. Tomato and cheese bites. Jakieś, nie wiem. Pizzerini. Biszkopty to na spód. I cookie crisp. To duża taka paczka, pół kilo. I słuchajcie, wziąłem dwa napoje. Taki i taki. My w sumie, wiecie co? Nie kupujemy. <laughs> Zazwyczaj taki napój, ale nie wiem, po prostu jestem w ciąży i tak mi się zachciało <laughs> takiego napoju. Po prostu, o, i tyle. I no, to tyle. Zachciało mi się tego sernika z brzoskwiniami, także będę dzisiaj robić. Na niedzielę będzie. Dzisiaj jest piątek, także o, będzie na niedzielę pysznie. Dawno, ojejku, bardzo, bardzo dawno nie jedliśmy. 46 euro w polskim sklepie. Widzieliście kilka rzeczy. Aż nie wierzę. <laughs> Patrzę i nie wierzę. No, a w Lidlu 63. Także troszkę więcej, nie? Tak zawsze te ceny w tym polskim sklepie są trochę droższe. A dzisiaj na obiad zrobię te pierogi po prostu. O, akurat są bezmięsne na piątek. Nawet o tym nie pomyślałam, ale no. I będziemy robić sernik z moim synkiem, jak przyjdzie. Także tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Pa!